Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie sto osiem, opublikowany dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wyniki wyborów raczej nikogo nie zaskoczyły. Największa koalicja opozycyjna pod wodzą Platformy Obywatelskiej w starciu z PiSem poległa. Wyniki pozostałych ugrupowań Lewicy, P S L-u, z Kukizem oraz Konfederacji pokazały to, o czym wiedzieli wszyscy z wyjątkiem liderów Platformy już od ładnych paru lat. Straszenie PiSem już nie wystarcza do wygrania wyborów. Wyborcy chcą mieć o-, możliwość oddania głosu na ugrupowanie, które ma konkretną wizję tego, jak zmieniać kraj. Wyborcy wiedzą dziś, czy jest, e, czym jest PiS, a wszystkie skandale i naruszenia podstaw demokratycznego państwa są dobrze udokumentowane. Ktoś nawet stworzył kompendium wiedzy o pisowskich skandalach. Najwyraźniej jednak dla większej części wyborców to, co im oferuje PiS, jest ważniejsze niż kto tam ile pieniędzy ukradł, czyj bratanek dostał synekurkę i co się wyprawia w Trybunale. W rezultacie nic dziwnego, że wszystkie te afery spływają po PiSie jak po kaczce, jak na przykład niedawna afera z Polską Fundacją Narodową, płacącą znaczące sumy amerykańskiej agencji P R, która promuje Polskę w ten sposób, że kazała komuś nie mającemu o naszym kraju pojęcia wrzucać przypadkowe zdjęcia na Instagrama, w tym zdjęcie czeskiej Pragi czy freestyle'owego narciarza w, koncert, w kontekście sukcesów skoczka narciarskiego Stocha. Konto na Instagramie, kiedy ostatnio sprawdzałem, miało około czterdziestu obserwujących, a dziś już nie istnieje, ale wiadomo, że chodziło nie o promocję kraju, tylko o to, żeby polonijni zwolennicy PiS stojący za ową agencją także mogli załapać się na dobrą zmianę. Nikogo także nie dziwią manipulacje przy sprawie kraksy Beaty Szydło w Oświęcimiu. Ostatnio okazało się, że C D z nagraniem z kamer przemysłowych, będące jedyną kopią, zostało zniszczone, a dane utracone bezpowrotnie. Nagranie to, zdaniem obrońców kierowcy staranowanego przez rządową limuzynę Seicento, mogłoby potwierdzić prawdziwość jego słów, ale prokurator nie widzi problemu. Jego zdaniem nagranie i tak by nic nie wniosło do sprawy i nie wpłynęłoby na decyzję prokuratury. Cóż, w to akurat jestem w stanie uwierzyć. Ale mówiliśmy o wyborach. O ile w Sejmie PiS utrzymał swoją większość pozwalającą na samodzielne rządy, w Senacie sprawy nie poszły po myśli Kaczyńskiego. Opozycja ma tu niewielką większość, pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu, i PiSowi będzie raczej trudno podkupić senatorów opozycji, nie to, że nie próbowali. Już jednemu z senatorów P O zaproponowali posadę ministra zdrowia w zamian za przejście na drugą stronę, co jest dość smutne, bo pokazuje, jak nisko na liście ich priorytetów znajduje się będąca w zapaści służba zdrowia. Według posła PiS Marka Suskiego opozycja w Senacie wygrała, bo była nieuczciwa, wystawiając wspólnych kandydatów w większości obwodów wyborczych. Ciekawe, że posłowi Suskiemu nie przeszkadza, że kandydaci PiS również nie konkurowali z kandydatami na przykład partii Gowina.
Wybory pokazały również, że nawet wyborcom PiS nie podoba się chamstwo, bezczelność i styl prowadzenia polityki niektórych posłów. Co bardziej odrażające postacie, takie jak były prokurator stanu wojennego, odpowiedzialny za rozmontowanie wymiaru sprawiedliwości, do Sejmu się nie dostały. Podobnie między innymi Bernadeta Krynicka, której odrażające traktowanie protestujących w Sejmie rodziców osób niepełnosprawnych zostało uwiecznione na zdjęciu, które stało się chyba ikoną ostatniej kadencji Sejmu. Ironią losu jest to, że Krynicka do Sejmu już nie wróci, widoczna w tle matka chłopaka na wózku została nowo wybraną posłanką opozycji. Na zebranie się nowo wybranego parlamentu przyjdzie jeszcze poczekać. Na razie zebrał się powtórnie tylko parlament w odchodzącym składzie. Były obawy, że termin tego posiedzenia został przez PiS ustalony po to, żeby mogli coś zadziałać, jeśli wybory poszłyby nie po ich myśli. Nie wiemy jednak, czy obawy te były uzasadnione, bo taka potrzeba nie zaszła. Parlament zajął się zatem innymi sprawami. Posłowie głosowali na przykład za, nad zmianami w prawie, które mogą zaowocować de facto uniemożliwieniem prowadzenia edukacji seksualnej. Według nowej ustawy mówienie szesnastolatce, że seks jest fajny, może zostać potraktowane jako zachęcanie małoletniego do podejmowania współżycia płciowego, za co może grozić do pięciu lat więzienia, to więcej niż dostaje dziś typowy gwałciciel. Tymczasem pójście z ową szesnastolatką do łóżka i pokazanie jej, jak fajny jest seks w praktyce, nie będzie problemem, bo wiek zgody w Polsce to piętnaście lat. PiS coraz bardziej próbuje zadowalać polską prawicę i Kościół. Innym dokumentem przegłosowanym w Sejmie była uchwała o potępieniu antykatolickiej nienawiści w Polsce, bo jak wszyscy wiemy, Kościół katolicki w przeciwieństwie do homoseksualistów czy uchodźców jest w naszym kraju bardzo ciemiężony. Wśród głosujących za tą ustawą była kandydatka opozycji na premiera Małgorzata Kidawa-Błońska, którą promowano jako osobę będącą w stanie ogarnąć największe problemy w kraju dzięki bycia czyjąś tam wnuczką. Pani niedoszła premier jednak powiedziała, że zagłosowała za tą uchwałą przez pomyłkę. Kolejną rzeczą, która miała miejsce podczas tych obrad odchodzącego Sejmu, było zaprzysiężenie nowej posłanki Edyty Kubik, która w Sejmie zajęła miejsce Kornela Morawieckiego. Posłanką była przez dwa dni, a teraz należy się jej odprawa w wysokości dwadzieścia cztery tysiące złotych. Poza tym wygląda na to, że po przedwyborczej gorączce życie w kraju wraca do normy. Poukrywani przez PiS skompromitowani działacze wychodzą z szaf. Szef N I K, który po ujawnieniu skandalu z kamienicą, którą okazjonalnie wynajmował znanym przestępcom prowadzącym w niej hotel na godziny, wrócił z wakacji, podczas których przestał być członkiem PiS, więc problemu nie ma. Antoni Macierewicz wraca z zapowiedziami kolejnych sensacji smoleńskich. Zresztą Smoleńsk powrócił już przed wyborami w postaci dawno niewidzianej miesięcznicy. W końcu data tuż przed rozpoczęciem ciszy wyborczej nie mogła się zmarnować. Jak zwykle do obsługi imprezy wysłano znaczące siły policyjne, które wsławiły się w internecie próbą zatrzymania podejrzanego o zamiary wywrotowe inwalidy na wózku. Filmik, na którym pięciu policjantów goni odjeżdżający w dal wózek inwalidzki, przyćmił w internecie całą imprezę. <clears throat> Ministerstwo Sprawiedliwości, znane z tego, że chętnie pompuje pieniądze w Imperium Rydzyka i inne przychylne PiSowi organizacje, rozpoczęło nową kampanię, gdzie za półtora miliona złotych będą promować instytucję małżeństwa, ponieważ z jakiegoś tam sondażu wyszło im, że osoby nie czujące odpowiedzialności za kogoś bliskiego, czyli nie mając, czyli nie będące w związku małżeńskim, są częściej skłonne do popełniania przestępstw, co według ekspertów jest oczywistą bzdurą. Dziwnie jednak, ministerstwo nie jest zainteresowane walką z przestępcami na radykalnej prawicy, co w przeciwieństwie do gangów żyjących na kocią łapę staje się coraz poważniejszym problemem. Ostatnio zatrzymano dwie osoby, które planowały odpalić bomby podczas Marszu Równości w Lublinie. Kilka dni później policja ochraniająca podobny marsz we Wrocławiu zatrzymała człowieka idącego w stronę tłumu z nożami. Szczęście jeszcze, że można liczyć na policję w takich przypadkach. W szerszym jednak kontekście nie zawsze działają z sensem. Agata Trzebuchowska, znana z głównej roli w oscarowym filmie Ida, została wezwana na przesłuchanie w sprawie rozwieszanych na ulicach antysemickich plakatów. Dlaczego akurat ona? Otóż strona, która pierwsza poinformowała o owych plakatach, użyła fotosu z filmu Ida jako swojego zdjęcia profilowego na Facebooku. Na szczęście Trzebuchowskiej udało się wyjaśnić policjantom, że to, że jakiś profil na Facebooku ma jako profilowe zdjęcie osoby publicznej, nie oznacza, że jest prowadzony przez tą samą osobę, a z faktu, że dana strona informuje o wydarzeniu, nie oznacza, że jest to wydarzenie, za które jest ona odpowiedzialna. Za to dobrze mają się sprawy za granicą. Pomimo pewnych perturbacji Janusz Wojciechowski został wybrany jako europejski komisarz do spraw rolnictwa. Według Kaczyńskiego jest to olbrzymi sukces, bo Polska nigdy nie miała ważniejszej funkcji w E U. Pomijając fakt, że nie jest to nasz pierwszy komisarz, to znowu wyłazi kompleks Kaczyńskiego wobec Tuska. Ale co tam Tusk? Polska prawica ma nowy dowód do przysłowiowego bólu dupy. Nobel dla Tokarczuk. Ta feministka wspierająca ochronę środowiska i walkę o prawa osób L G B T jest teraz przez prawicę traktowana jako wróg ojczyzny. Nienawidzą jej od lat, nazywając ją antypolską, antychrześcijańską lub oskarżając o obrażanie Polaków lub wręcz o zdradę, ponieważ nie zgadza się z promowaną przez prawicę wersją historii, według których Polaków, Polacy byli zawsze ofiarami albo bohaterami, a nigdy sprawcami nieszczęść innych. Wybór prawicowych ataków na Tokarczuk można przeczytać w internecie. Przez lata PiS torpedował wszelkie próby uczczenia znanej pisarki. W dwa tysiące piętnastym roku radni Nowej Rudy próbowali odebrać jej honorowe obywatelstwo miasta, ponieważ jej słowa stoją w sprzeczności z polską polityką historyczną. Rok później w Wałbrzychu radni PiS opuścili salę obrad w proteście przeciwko uhonorowaniu aktor-, autorki. W dwa tysiące osiemnastym roku Stanisław Michałkiewicz, znany antysemita i prawicowy publicysta, sugerował, że jej nagroda Bookera to tylko przystanek w drodze do Nobla, którą lewacy nagrażają Polako, którą lewacy nagradzają Polakożerców. W tym samym roku felietonista Do Rzeczy napisał, że to, co najlepiej wychodzi Tokarczuk, to mizdrzenie się i szczekanie na Kaczyńskiego za jego słowa o uchodźcach. Rafał Ziemkiewicz, dawniej pisarz science fiction, a dziś prawicowy publicysta, nazwał ją beneficjentką dobrej zmiany, bo jej praca jest promowana na Zachodzie tylko po to, żeby udzielić wsparcia przeciwnikom PiS.
Minister kultury zaś w telewizji poinformował, że nigdy nie udało mu się skończyć żadnej książki Tokarczuk, w odpowiedzi na co Tokarczuk powiedziała, że w sumie to się nie dziwi, bo wie, że jej książki są trudne. Nobel dla Tokarczuk mimo proroctwa Michałkiewicza zaskoczył prawicę. Tygodnik Solidarność poinformował o tym w kuriozalny sposób. Olga Tokarczuk, żarliwy obrońca demokracji, nazywająca Polaków mordercami Żydów, z Noblem. Brzmiał tytuł artykułu, w której jej bibliografii towarzyszył wybór co bardziej oburzających cytatów. Inni próbowali się trochę ogrzać w jej chwale. Rafał Ziemkiewicz pogratulował beneficjentce dobrej zmiany na Twitterze, nie mogąc powstrzymać się od komentarza, że był rzekomo jednym z pierwszych recenzentów, którzy poznali się na jej wyjątkowym talencie, a zatem ta nagroda jest trochę jakby także jego. Minister kultury zapowiedział, że może jednak zmusi się do skończenia jej książek. Minister finansów zapowiedział zwolnienie noblistki z obowiązku zapłaty podatku od nagrody. Jeden z senatorów PiS natomiast powiedział, że jest to niewątpliwie sukcesem rządu, że podczas rządów premiera Morawieckiego Olga Tokarczuk dostała Nobla. Byłem przekonany, że jest to fałszywka, ale znalazłem nagranie tej wypowiedzi. A miałem nadzieję, że po wyborach nie będę miał już tylu absurdów do opisywania. O święta naiwności. Tekst powstał dla portalu Bryckie Listy. Zdjęcia użyte w kolażu, Kaczyński z innymi w Sejmie z oficjalnej strony Sejmu R P na zasadzie Creative Commons. Zdjęcie Olgi Tokarczuk, Martin Kraft, także na zasadzie Creative Commons.